Czy można skutecznie głosić Ewangelię, będąc uwięzionym? Apostoł Paweł udowodnił, że tak. Około roku sześćdziesiątego naszej ery ten nieustraszony misjonarz został uwięziony w Rzymie za głoszenie o Jezusie Chrystusie. Jednak fizyczne kajdany nie mogły powstrzymać jego duchowej misji. Pomimo uwięzienia w małej celi, przykuty łańcuchem do rzymskiego strażnika, Paweł przekształcił swoje więzienie w centrum ewangelizacyjne. Przyjmował odwiedzających, nauczał strażników, a przede wszystkim pisał listy, które do dziś kształtują chrześcijaństwo. Z więzienia napisał listy do Efezjan, Filipian, Kolosan i do Filemona. W liście do Filipian napisał: Pragnę, bracia, abyście wiedzieli, że moje uwięzienie przyczyniło się do rozkrzewienia Ewangelii. Jego postawa zainspirowała innych chrześcijan do odważniejszego głoszenia Słowa Bożego. Nawet strażnicy więzienni, widząc jego niezłomną wiarę, zaczęli interesować się jego nauczaniem. Dzięki listom Pawła jego więzienne świadectwo dotarło do tysięcy wiernych w całym Cesarstwie Rzymskim. Pokazał, że Boże Słowo nie zna granic. Nie mogą go powstrzymać ani mury, ani kajdany. Jego historia uczy nas, że każda sytuacja, nawet najbardziej niekorzystna, może stać się okazją do szerzenia Bożej miłości. Napisz amen w komentarzu, subskrybuj Boski Przekaz i nie zapomnij udostępnić tego filmu.